Poznaliśmy. Znaczy, <laughs> może nie wiem. My się z Filipem znaliśmy już kiedyś jeszcze za czasów takich w sumie nastoletnich. On jeździł motorem. Ja wychodziłam też na te motory ze znajomymi. No i gdzieś tam z widzenia się widzieliśmy. No ale przez długi czas nie mieliśmy żadnego kontaktu. On siedział w Warszawie, ja później w Lublinie. No gdzieś tam się mijaliśmy. I napisał do mnie <laughs> na Instagramie. I jakoś tak poszło.
Dwie są wersje. Wersja oficjalna jest taka, znaczy nie oficjalna, tylko wersja prawdziwa jest taka, że no jakby nie patrzeć, patrzyłem na nią już oj, kilkanaście lat nawet. No ale gdzieś tam zawsze ktoś partnera miał, ona, ja. A jak wyszło, spotkaliśmy się, że byliśmy wolni, no i tak się zaczęło. I to ja zacząłem tam, raz napisałem, raz tam namawiałem na spotkanie. A żeby się drażnić, to zawsze mówię, że to ona mi poderwała. <laughs> I taka oficjalna wersja jest. Podrywaczka Dominika.
I iść za bufą. Podoba ci się? Bardzo. Bardzo.